Cześć, dzisiaj szybka realizacja. Wycinam blacik z podwójnej płyty fornirowanej fornirem dębowym. Następnie do elementów giętych posłużę się sklejką elastyczną 8 mm. Wcześniej używałem MDF nacinany. Tym razem czas na sklejkę elastyczną. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Następnie muszę wykonać elementy konstrukcyjne, na których ta sklejka będzie wyginana. Całość jest połączona na kołki oraz klej, a także użyłem tutaj zestawu do połączeń kieszeniowych. Kiedy elementy są już gotowe, należy je złożyć. No i oczywiście zamontować tą naszą elastyczną sklejkę. Została ona przyklejona, a także przystrzelona na sztyfty. Całość gotowa. Następnie należy to okleić fornirem dębowym. Po oklejeniu fornirem przychodzi czas na szlifowanie. Taka gruba gąbka przekładkowa, by można było szlifować po łuku. I po wyszlifowaniu przechodzę do kolejnych etapów, które zobaczycie w kolejnej rolce. Zapraszam.